Dzisiaj jest dzień naszej wypłaty. Ja zarabiam cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych, a mój chłopak dorzuca tysiąc osiemset dwadzieścia złotych za pracę z doskoku. Mówi, że kiedyś będzie sławny, a na razie to ja ogarniam większość budżetu i lodówkę. Pora przejść do budżetowania naszych wypłat. Zaczynamy od wpisania miesiąca oraz naszych zarobków. Kolejny etap to nasze rachunki za kawalerkę w centrum, prąd, gaz oraz moje świeczki zapachowe. Wyszło dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych i znowu mam wrażenie, że bardziej dzielimy łóżko niż obowiązki. Kolejny krok to codzienne wydatki na zakupy spożywcze, paliwo, nowy mikrofon do podcastu oraz sushi, bo były jego urodziny. Doszło tysiąc siedemset dziesięć złotych i już wiem, że dalej nie będzie lekko. Kolejny etap to nasze oszczędności i cele. Odkładam na poduszkę finansową oraz na dodatkowe inwestycje. Razem siedemset złotych. Odkładam, bo lubię spać spokojnie. Na koniec zaglądamy do zobowiązań i tutaj mam ratę za laptopa oraz kurs jak zarabiać online dla niego. Wyszło dziewięćset złotych, bo żeby być kimś, trzeba inwestować. Ile jeszcze razy przeżyjesz miesiąc z myślą byle do dziesiątego? Ten arkusz pokaże Ci, gdzie naprawdę idą Twoje fundusze i dzięki temu zapanujesz nad nim. Wpisz w komentarzu słowo para, a podeślę Ci ten arkusz.